Żeby tego przypadku Pleśnej nie powtórzyć w Kowalowej, to należałoby się też dzisiaj zastanowić nad tym, gdzie gmina powinna określić to centrum. Bo oczywiście jest szkoła, jest kościół, jest tamto miejsce, tu jest remiza.
Trochę to jest tak rozproszone.
Być może właśnie, zobaczcie, że ktoś też kiedyś nie pomyślał, bo być może trzeba było to zrobić w kupie. I gdyby to było, gdyby zrobić szkołę, czy zrobić remizę w tamtym miejscu, to już by się stworzyło inne...
Ale to były czasy, które lata 70., jak ta remiza zaczęła. Pamiętam, bo długo się stawiała ta remiza.
I szkoła, i remiza powstawały remiza później, ale...
Nie pamiętam, ja jestem 70, ale już pamiętam, że ta remiza stała taka.
Ale to ile fundamenty stały, co w ogóle nic się nie robiło.
No.
Fundamenty stały i stały.
Ja myślę, że remiza powstała w tych samych czasach, bo tam to jest 1000 lat ta szkoła. 60.
Nie, remiza później. Fundamenty były zrobione, nie.
Chyba przeszło 20 lat stała taka.
No to zobaczcie, ale to jest kwestia 10 lat, nie więcej. 10 czy 15 lat.
Zaczęli.
Czyli właściwie...
Panu mówię, 79 zaczęta remiza była.
Czyli właściwie gdyby to remizę umiejscowić w miejscu centralnym, to byłby już jakiś rynek w Kowalowej, nie?
Jezus, ja pamiętam, że strasznie długo stały.
Ale to oddana była w których latach?
Po 80 była oddana.
Nie ma spójności, nie ma spójności.
Po 80. Po 80.
Ale długo po 80, w 88.
Ale w tamtym kierunku tam jest bardzo dobrze, gdyby tam coś powstało, to tam jest miejsce do tego, żeby się tworzyły nowe budynki i w ogóle jakieś usługi czy cokolwiek. Małe usługi, ja nie mówię jakieś przemyślane. I z jednej strony i z drugiej Nie, Patrzymy.
Szkoły, tak? A tam na górze, tak?
Proszę Państwa, ponieważ też nie chcę, żeby Was tutaj trzymał za długo, czy jakieś macie uwagi odnośnie też tej przestrzeni, bo sami zauważacie, jest remiza, jest szkoła, gdyby to było kiedyś pomyślane spójnie, to byłoby już inaczej. Ale to można oczywiście zabudować tam w perspektywie kolejnego pokolenia.
Tak jak tu zespół miał
Czy macie uwagę jakąś?
Jakby to było przy szkole, to by inaczej.
Czy macie jakąś uwagę jeszcze odnośnie tej przestrzeni? Czy jakiś kierunek Państwo zauważacie, żeby jeszcze tutaj to...
Ludzie sobie wytarli i potem nowe kupowali.
No.
Czy jeszcze jakąś strefę Państwo zauważacie w Kowalowej, która powinna powstać? Pod kątem rodzajów i w jakimś miejscu?
Czy raczej to już jest wszystko, co...
Powiedzieć, co ci młodzi, co za nas przyjdą.
Dom spokojnej starości na przykład.
To jest strefa usług. To też jest kwestia centralnej, o tym mówiliśmy.
To też jest inne.
No właśnie, zaraz te tartaki być może będą przemieniane w domy spokojnej
Te ciężkie sprawy to właśnie...
Spokojnej starości, bo tego jest mało.
starości. Albo czegoś innego.
Złota jesień.
Złota jesień na przykład, a co?
Bo już domy powstawać też.
Gdzie pójdziemy? Nie tak? No tak.
Chcę Państwu powiedzieć, że już powstaje jeden w naszej gminie. To nie jest odległa przyszłość, dokładnie. Ale też znowu trzeba było wyznaczyć miejsce, gdzie to ma powstać. To miejsce wyznaczenie...
A czemu nie jest zagospodarowany ten koło plebanii, co jest wybudowany?
A drugi jest w planie.
Ten, co zakonnice tam miały być.
A, ale w Ryglicach coś tam się dzieje, coś tam robią jakieś dla seniorów.
Czemu to jest nie
A to w Ryglicach. To o Ryglice chodzi, nie?
No, o Ryglice chodzi. Czemu to jest niezagospodarowane?
Nie, to jest zagospodarowane. Tam są dwie duże instytucje. Pierwsza to jest takie wsparcie osób upośledzonych, gdzie się tam środowiskowy dom.
No ale to nie jest wykorzystane jeszcze w całości.
A to jest gminne, czy to jest
To
To jest, nie, to
księże?
To jest księdza.
jest
Księdza.
jest proboszcza.
No ale nie może gmina tego na przykład odkupić i właśnie zrobić tam coś? Na przykład właśnie tam dom starości.
Ale tłumaczę pani, że właśnie to tłumaczę, że jest to wynajęte przez gminę na dwie instytucje. Pierwsza to jest środowiskowy dom pobytu dziennego dla osób upośledzonych psychicznie.
No, umysłowo, no.
I drugi jest tam klub seniora dla osób, no po prostu, które tam to tak, 3 dni w tygodniu tam się spotykają i funkcjonują.
No wiem, no.
Zresztą,
Lepiej księdzu jest wydzierżawić jak sprzedać.
czyli jakby to jest zagospodarowane, tylko dalej jest to kwestia prywatna, bo to jest po prostu publiczne.
Ja wiem, to jest księży, no ale ja mówię, że jakby tak odkupić na przykład.
Gmina nie
Nie chcesz sprzedać?
No właśnie, to lepiej jest, bo to
Nie, no nie jest to po prostu też do końca w naszym interesie, żeby...
w interesie.
Ale to bez tej Unii coś tam wydobą na to wszystko, nie?
A właściwie to kto to budował? Ludzie budowali.
Tak.
To ludzie, to co ma ksiądz do tego?
Tam by coś wyciągnął.
Powinno tam coś być, właśnie powstać dla ludzi.
Ale właśnie coś się dzieje z tym całym tym, już nie mówię o kościele, no nie chcę tam wchodzić daleko kościoła.
To jest taki temat poboczny, słuchajcie Państwo.
Ale zastanawia mnie jedna rzecz, że na przykład jak ktoś umrze, zauważyłem teraz, może to i dojdzie do księdza, może nie.
Na każdej komunii ten temat jest.
To też parafianie płacili na dzwony. Nie wiem, czy to zależy, ile kto da, czy nie. Teraz dzwony nie dzwonią, jak wprowadzają do kościoła.
Bo mało dał może.
A jak mało, no to na jeden dzwonek ino dzwonią,
Dzwonią, tylko już przed tym.
Nie dzwonią.
nie miał, nie dał, nie miał, nie dał.
Dzwonią, jak już przywiozą trumnę przed te.
A te... Nie wiem, czy może nie wiem, bo nie dawałem ja.
Ale słuchaj, nie dzwonią, jak idą z tyłu, ale...
Ale wcześniej dzwonili, jak jeszcze pamiętam, jak było dawniej.
A ja wiem o tym. Ja bym też chciała, żeby nie dzwonili.
I też parafia płaciła na to, teraz szkoda jest dzwonić.
Jest nowy proboszcz, się zmieniło.
Proszę Państwa,
Dwa razy zadzwonią, bo jak sprzed drzwi biorą
Temat spotkania.
kwestii
trumnę, no to ile
kościelnych nie poruszajmy.
O, ale
Musimy księdza zaprosić na zebranie wiejskie.
Tak właśnie, tak trzeba zrobić.
Czy to jest księdzu szkoda, ale dzwon mówi, jak to parafia płaciła.
Nie mówiąc o dobrze zadzwonić, bo już wniosą trumną do kościoła.
Trzy razy jest dobrze, ale jak wniosą od cmentarza, to jeszcze chwilkę jest.
Szanowni Państwo, nie chcę Państwa tutaj trzymać dłużej.
A ksiądz na
Cicho, cicho.
Dobrze, tak, bo tematy właśnie po prostu nam będą tutaj dominowały. Jeżeli nie ma więcej uwag, które moglibyśmy dzisiaj powiedzieć na temat przyszłości przestrzennej Kowalowej, to prosiłbym o tym, żeby Państwo się zastanawiali nad tym tematem. Być może...
To się trzeba przespać z tym.
Dokładnie, być może coś się właśnie urodzi.
Bo tak od razu to nie ma na dziś.
Ale ta uwaga, ja myślę, że ta uwaga odnośnie centrum Kowalowej jest bardzo ważna. To, że Państwo zauważacie ten problem, to jest sprawa przynajmniej dla mnie kluczowa, żeby jakby tej przestrzeni centralnej to nie zabudować domami, ani nie pozwolić na to, żeby ktoś tutaj zbudował coś, co będzie szpeciło Kowalowo, bo jest to za ładne miejsce, żeby to psuć. Też pamiętajcie o tym właśnie, że to jakby trochę od nas zależy, co tu się wydarzy, prawda? To nie jest tak, że możemy pozwolić na to, żeby wszystko się działo w centrum Kowalowej. Druga sprawa, ta zabudowa mieszkaniowa oczywiście to jest kwestia tych dróg, które już powstały. I ona się będzie naturalnie tam budowała, bo nikt nie będzie się budował dzisiaj na jakichś tam górach czy w Paryjach, bo większość osób to rozumie już. Natomiast jeszcze nie wszyscy dotarło. Trzecia sprawa to jest kwestia tej przestrzeni przemysłowej. Jeżeli by się udało nam określić takie miejsca w Kowalowej, gdzie nie można budować tak jak w Uniszowej określono strefy przemysłowe, to zobaczcie Państwo, że tam jednak przynajmniej na początku to wyglądało całkiem nieźle, to się rozbudowywało i to pęczniało wokół właśnie tych istniejących już przestrzeni, tak jak koło Pani, tak jak koło tam wcześniej pana Tulika czy innych tartaków. To są bardzo ważne rzeczy, bo one mają skutki na co najmniej pokolenie. 25 lat. Są już miejsca, gdzie powstały te domy i tam się powinny rozwijać domy. Są miejsca, gdzie są przestrzenie gospodarcze i tam się powinny rozwijać sprawy gospodarcze. Ale też trzeba widzieć jakby estetykę centrum do rozwoju. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Myślę, że to będzie jedno z wielu tych spotkań. Proszę się przespać tym tematem i mam nadzieję, że na kolejnym będziemy mogli już
No właśnie, a
opracowywać kolejne spotkania w oparciu o
Bożkowy staw.
O plan.
Tam pięknie by trzeba było coś zrobić. Wyrównać Takie coś zrobić.
Tam nie była wizytówka, tak.
Staw pana Bożko napisz.
Staw Bożka.
Stawy.
Zaplanowany.
Powstały pana tulipan.
Tam było kiedyś bardzo fajnie, jakie piękne i wielką drzewo było. A to się bardzo.
Dobrze. Proszę Państwa, ja bardzo dziękuję ze swojej strony i do następnego razu.